Dzień dobry, Justyn Adamski z firmy Comsoft z Radomia. Przedstawię, w jaki sposób odłączyć bazę od serwera SQL. Otóż najwygodniej jest uruchomić Server Management Studio. Każda wersja serwera posiada taką aplikację. I po zalogowaniu się najwygodniej na koncie administratora systemu, tu mamy z lewej strony w oknie mamy wykaz baz, które aktualnie serwer widzi. Gdybym chciał na przykład tą bazę odpiąć od tego serwera, w tym przypadku należy przycisnąć prawy klawisz myszy, wybrać task, zadania, zdarzenia i zrobić detach. OK. I w ten sposób mamy bazę odpiętą od serwera, serwer jej nie widzi. I po odłączeniu bazy od serwera możemy wejść w folder, gdzie serwer SQL przechowuje bazy danych. W moim przypadku jest to na dysku C, program Files, Microsoft SQL Server oraz jego instancja, tu jest wykazana ta instancja MS SQL podkreślenie 10. Wchodzę w ten folder i tu mam folder data. I tu odszukuję ten plik kasa oraz log i mogę bezpiecznie przekopiować te dwa pliki. Te dwa pliki mogę przekopiować bezpiecznie na inny nośnik danych.